Czy jakiś keydropik? Siejofo. Wiem.
Keydropik jak najbardziej chyba, nie?
Patrzcie. Mam za dużo, ja to chcę przepalić już. Let's go. 10, otwieramy 5, czyli 10 w sumie otwieramy, czy otwieramy 10? Kamil? No nie, no coś jest nie tak! Oni popsuli tą stronę! A nie. Przecież 800 zł trafiłem w rękawiczkach. A mógł być taki ładny holik.
Stary w ogóle ma 21K na koncie. Zgamblował sobie jakiegoś skina za 3K. Ludzie w miesiąc tyle zarabiają. On, o, mógł być holik. No, szkoda, nie ma. Go next. Ja. I teraz to samo z rękawiczkami. Ja pierdzielę. Ile tu się teraz pieniędzy przepierdziela?
1000 na minus wyszedłem. A. O, teraz to wyszedłem 9000 na plus! Co jest? A nie, to jest... O, <laughs> jesteśmy 5 na plusie już z powrotem, dobra. O. Dobra, no ale nie, no to już możemy ten. Oddaję? No daję. No pójdę na upgrader, to znowu wszystko stracę.
Mega oddaję dzisiaj.
Na upgraderze jeszcze powiedz, co?
Na upgrade, że odda.
Aha, na meduzę daję, co? Co na to? 43% szans.
Ile masz balansu?
20 tysięcy.
O, a patrz, a miałeś kończyć na 15, nie? Ty otwierasz. Go lorki.
Nie, czekaj, coś chcę zrobić, wiesz? Ej, w ogóle, thorek, mogę wejść na KeyDropa i coś ci pokazać?
Możesz. Że masz znowu pieniądze?
No.
Weź mi przelej, co?
No się nie można, jakbym mógł, to by ci przelał. Patrz. Patrz, teraz na twoich oczach otwieram ty.
10 5 lory.
Tak. Patrzysz?
Patrzę. Ale stracił 16 tysięcy lekką ręką.
Hmm?
Co?
Czaisz?
<laughs> Co jest?
Abuzuj to, bo to jest źle wykalibrowane ten
No.
No, może po prostu nikt nie zorientował się, że ktoś będzie otwierał 5 naraz.
chest.
<coughs> Siema, jestem teraz.
No po prostu otwieraj, wbij 50 balansu i miej wysrane.
A potem powiedz, ej, ta skrzynka chyba nie działa.
Dawaj, a kliknij jeszcze raz. A weź kliknij jeszcze raz.
Abuzuj, abuzuj, abuzuj.
To fajnie. Ja myślałem, że Dragon Lora ci poleci.
I tak na plus.
I tak na plus.
O, teraz też.
Dalej na plus, czaisz? Stary chłop robi po jakieś 2000 na kliknięcie, nie? Jakie jest zbugowane.
<laughs> Nie, no nie mogę, no.
Co jest? Abuzuj, abuzuj, abuzuj! Spamuj, spamuj, spamuj! Stary, ona jest źle wykalibrowana, ta skrzynka. Ona za dużo daje, w sensie... Większość skinów jest więcej wartych niż ta skrzynka. Musisz abuzować ją. Serio, w sensie szansa na to, że wypadnie ci coś słabego, jest bardzo mała, patrząc, ile tu jest dobrych rzeczy.
No stary, chłopiec na plus z każdej skrzynki, czaisz?
Zaraz to.
Mhm.
Ona jest źle wykalibrowana.
O, na minus jestem pierwszy raz.
O le.
Będziesz na plus.
Ile masz kasy?
Zaraz zobaczymy, czekaj. Jeszcze z trzy otworzę.
Ale ty jednych nie sprzedałeś, nie?
Sam? Co mówisz?
Jednych nie sprzedałeś, nie? Tylko sobie wziąłeś. To czekaj, nie, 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 nie puszuj już. Potem sprzedaj i nie dawaj try again.
Okej.
Prince'a otworzył? Nie, no nie ma.
I czyli masz 7000 plus 54!
Stary.
Dobra, to jest stary źle. Spamuj to, spamuj to, stary. Zrób milion, zrób milion challenge.
Milion challenge, let's go!
No stary, no joke.
Stary, ale czekaj, jak chcę zobaczyć.
Ona jest źle przykalibrowana, stary.
Ale no ona wydaje mi się, że jest źle skalibrowana, ale tylko na 5 jak otwierasz. Spróbuj jedną otworzyć.
Nie, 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 nie. No, niech, stary, niech zrobi milion challenge.
Ja się założę, że będziesz na minus na jednej.
1100, mam minusie.
O, to ja tak wczoraj otworzyłem.
No dawaj, dawaj, dawaj. Diables, piąteczka otwierana.
Ile mam jeszcze? 7 minut. Tam właściciel strony tak sobie, wiesz, chodzi po tych streamach, tak patrzy, tak no fajnie, fajnie, fajnie. I nagle diablesik siedzi, Doritoski zacina i tak cyk, 12 tysięcy, cyk, 18 tysięcy, cyk, 40 tysięcy, a ten typ, Jezus, wyłączcie mu to.
Widzisz, chłop jest normalnie. Stary, czy ty widzisz, co się dzieje? Ona jest serio zbugowana. Ja pierdzielę.
Ej, <laughs> Prince'a nie ma.
Ja pierdzielę. To jest taki. <laughs>
Nie ma byków?
Ma, no.
Ej, weź jeszcze raz zroluj, sprzedaj i pokaż balans.
Jak się nie mylę.
Prawie. 77.
Dobra, słuchaj, diables, robimy złota 44 challenge.
No.
Leci. Tylko ty, diables, pamiętaj, szmato, kto ci powiedział, żebyś abuzował tą skrzynkę. Ja tu zrobiłem wyliczenia matematyczne i to jest, wiesz, pewniaczek, nie?
Złota challenge. Znany sposób, jak kupić mieszkanie.
Milion. Serio, w sensie ta skrzynka jest serio przekalibrowana. Otwiera ze względu na po prostu tam jest tyle dobrych itemów, że szansa, że będziesz na minus, jest dużo, jest bardzo mała tak naprawdę.
Ale właśnie to, co ci mówię, mi się wydaje, że ona jest źle skalibrowana, jak otwierasz więcej niż jedną.
Tak, no na pewno.
W sensie Nex otworzył przecież ich chyba 18, ale pojedynczo je otwierał. I stracił wszystko.
No tak.
No, dobra. No to ile czat obstawiacie, że jest do góry? Ile obstawiacie, że jest do góry? 600, 600k, 750, 600, 650, 700k. Ale widzę, że tak 600 na 700 obstawiacie, a ty? Ewron, ile obstawiasz?
Obstawiam, że kręcisz dalej do miliona. Let's go!
667.
No to stary, no do miliona <laughs> zrób for memes, for memes.
Dobra.
Słuchaj, nie odświeżaj, nie odświeżaj. O co by się nie stało, nie odświeżaj strony.
Nie odświeżam. Nic nie robię.
Poczekamy, dajmy odpocząć maszynie, wiesz, o co chodzi, nie?
Nobody else. Du, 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 du. Akurat wtedy lody jadłem, tak?
Dobra, dawaj, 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 otwieraj, otwieraj. Odpoczęła maszyna, no.
W mieszkaniu. No, na minus.
O kurde, może fiksnęli. No, a to dobrze, jakby fiksnęli w sumie. To nawet byłoby dobrze.
Nadal.
O, czuję, że serio mogli tutaj upierdzielić te procenty teraz.
No, jestem na minus, jeszcze nie wszedłem na plus. Tracę! Tracę!
Damn.
Alarm! Alarm! O, na plus wyszedłem.
Dobra. Okej, a to... No nie, to nie jest nawet na plus, stary. To jest 500 zł na plus, to jest, wiesz... Dobra, zróbmy tak, że rolnij 10 razy i wyliczymy zaraz procent.
Dobra, to zaczynam.
Dobra.
Raz.
Mhm.
Chyba już nie oddaję.
Wiesz co? Prawdopodobne, że faktycznie ją znerfili. Poczekaj chwilę. Teraz, jak już na pewno ją znerfili.
5, no. Bo...
Nie, to wiele widać w algorytmie, co jest obok skrzynek. Patrz, obok skrzynek zawsze masz dealerki itp. Czyli ona prawdopodobnie po prostu wcześniej była trochę bugged.
Bo wiesz, zawsze tak to jest ustawione, że obok są takie, wiesz, najlepsze, nie? Że tak niewiele brakowało.
Mhm. Rolnij jeszcze dwa razy. Prawdopodobnie możliwe, że znerfiona. Teraz chyba ci odda, nie?
O 100 zł na plus! Poger!
Okej.
Let's go.
Ale że karambit?
Daj jeszcze jedną.
O, nie.
Czyli ona jest faktycznie znerfiona. Dobra, to teraz sellnij. I... <laughs> Jezu, widzowie,
Idź na ito!
I wypłacaj! I wypłacaj!
podoba mi się. <laughs> Widzów, stop, po prostu mistrzowie gamblingu.
Stop!
Stop, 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 stop!
Koniec!
Stop, stop, stop.
Diables.
No.
Oddajesz im cały kapitał, typu, nie wiem, 30k, czy ile ci dali, nawet 100k. Dziękujesz im bardzo za współpracę i 820k wypłacasz.
O.
Tyle.
Ale jeszcze mam skiny. <laughs> Za 100K.
No sprzedaj je.
Mam milion!
Bez kitu, sprzedaj te skiny!
Sprzedaj!
Sprzedaj!
On ma wszystkie za 100 tysięcy.
Mam milion, tak!
Dawaj!
Milion!
Mamy to!
<laughs>
Został milionerem!
Milion! I teraz, panowie, chwila prawdy.
I was here.
Nie, nie. No keydrop, co robimy? Wypłacacie, czy usuwacie ten balans i okazujecie się skamem? No to już jest wasz kolejny ruch jest ich. Zobaczymy. Czy strona okaże się największym skamerskim gównem, czy faktycznie odda zwycięzcy pieniądze? Zobaczymy.
Nawet nie sprawdzić już?
Ale serio, stary, nawet jak wiesz, jest jakaś kara za przedwczesne zerwanie deala, nie wiem, 100 tysięcy, no to wiesz, 100 tysięcy ucinasz i 900k wypłacasz.